Produkcja Srający Gołąb prezentuje improwizowana bajka w wykonaniu Alzheimera Pulpeta, który nie ma rąk, mieszka na strychu i nie bardzo wie, o czym mówi.
Jesteście gotowe? Będzie bajka na temat wiatr. Wiatr miał imię Huragan. Huragan był największy wiatr. Były taki mocny. I były facet, taki koleś na konikiu. I koleś był bardzo miły i chce dać pomóc. Ale koleś ma problem. Koleś robi dużo bąku, bardzo śmierdzi. I on próbuje dać pomóc. Hej, kotek, na drzew, o, idę do pomóc. I ludzi mu powie, nie, nie, dziękuję, nie, nie, spoko, spoko, nie potrzebuję pomóc, spoko, będzie okej, będzie okej, damy radę, damy radę. A koleś był smutny. Ale słyszy, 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 słyszy głos od dziewczynka. Pomóc mi! Pomóc mi! Idę i były wiatr. I facet, wow, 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 co to jest? I wiatr powiedział, to jest ja, wiatr. I koleś mówi, hej, to jest za mocno, nie mogę iść, gdzie ja chcę. I wiatr mówi, haha. I koleś mówi, hej, wiatr, e, wiatr, słuchaj, ja wal, wa, wyzywam się, wyzywam się, wyzywam cię, wyzywam cię. I on walczyć, walczyć z wiatrem. A jak, jak walczyć z wiatr? Ty oddychać. Wiatr był i facet był. I on trzyma, trzyma wiatr, trzyma wiatr. I były bąk, jak nie wiesz. Najdużo bąk. Były taki I koleś latają do księżniczka i uratować i nagrywa. Woohoo! Nagroda kobieta, hurra! I koniec. I on słyszy, i on słyszy: Pomóc mi! Pomóc mi! I on myśli: God damn it. Przepraszam, przepraszam. <laughs> Damn it. Opa.